Hej, cześć, witajcie, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. Dzisiaj zapraszam was na otwarcie serwera z gildii. No i to chyba wszystko. Zachęcam was do oglądania, do subskrybowania i do komentowania, i do lajkowania. Wbijajcie na serwer, na kanał Pawlika i na nasz Discord. Liski Frediego, link w opisie. Dobra, jestem, więc tak się prezentuje spawn. Tak wygląda nasz spawn. Tutaj są nasze zasady. To będziecie wszyscy wszystko mieli, jak wbijecie do nas na serwer. Tutaj jest taka kolejka, tutaj chciałem zobaczyć po prostu.
Po co ty dodajesz survival, jak my do... Ej, ale pytanie mam.
Co? Co?
Dlaczego ty dodałeś... Dlaczego ty tam teleporta dodałeś, jak... Pisz sobie RTP.
Czekaj, no nie teraz, no bo teraz na otwarcie idziemy, to już nie ma sensu. Dobra, ja się... Aha. Siema, Paweł.
Ja wszystko wytłumaczę.
Tak. Dobra, tutaj Paweł jest mnie...
Wiesz, co można zrobić?
No ale już się zaczęło otwarcie.
Się pisze... Co? Już otwarty serwer?
No.
Nie, poczekaj, to się killnę tylko. Czekaj, bo ja muszę się killnąć.
Jest zabity, zabity. Pierwsze zabójstwo mam tutaj.
Ja miałem mało HP.
Widzowie, dobra, ale...
Ja już tam wracam do ciebie, jak coś.
Krótki film zrobię, bo widzowie, bo ja mam mało ogólnie bardzo czasu.
Where are you?
Więc maksymalnie 5-6 minut myślę tego otwarcia, ale potem będą dłuższe filmy z tego serwera.
Where are you, Jurandek?
Jestem tam, gdzie jestem, Paweł. Jak chcecie, to IP macie tutaj, więc możecie, myślę, że wbijać, tylko musicie napisać do nas na Discord, żeby dodać was na whitelistę oczywiście. A tak to wszystko jest ok. Dobra, ja tutaj sobie lecę w jakieś fajne miejsce, żeby... Słaby spawn ogólnie trochę, ale da się przeżyć, nie, Paweł? Paweł, mnie nie ma, mnie już nie znajdziesz ogólnie, nie? Już tutaj. Nie masz szans mnie nie znaleźć. Czekajcie chwilę.
Bo jestem już na... Jak coś, to jestem na kordach...
Nie mów mi swoich kordów.
Jest. Prawie.
Jedzenie potrzebuję.
Jestem na kordach X400.
Ja nie pomyślałem o tym. Ja nie wiem, ja nie mam kordów tutaj. Chyba.
Że możesz ukośnik RTP wpisać.
A po co mi? Co to daje?
Random teleport.
A to ja nie chcę.
I też... Aha, no dobra, można i tak.
A w sumie mogę. RTP?
No.
W sumie nie najgorzej, chociaż trochę mnie teleportnęło blisko. Tutaj od ciebie.
Znaczy, mnie tepnęło 400 kratek. Więc spoko w sumie.
Mnie może tyle samo, ale nie wiem.
Z trzciny chyba nic nie zrobię ciekawego. To się przyda ona potem do bazy. Myślę. Bardzo mocno. I ty myślę, że za tydzień każdy z nas będzie miał diakseta enchantowanego albo coś.
Dobra. Kurde. Mam admina i nie mogę kopać craftingu siekierą, bo jest World Edit.
O fuck.
Na życie.
Ty, bo ja zginę zaraz tymi itemami.
Jak? Już?
No bo... Las znalazłem! Dobra, jest super.
Las?
No.
To czasem nie tak, że ja jestem w lesie?
Dobra, znalazłem dobry biom, jest git. Tylko jeszcze jedzenie trzeba znaleźć. Co ty już getting upgrade masz?
No stary, ja już kamienne itemy.
Niedobrze. Jest w tym momencie bardzo niedobrze dla mnie. Ja nic nie mam i mogę zginąć. Bardzo szybko. I co teraz zrobiłem, było totalną głupotą życia. Bo bez sensu tutaj wszedłem właściwie.
Ogólnie, bo miałem ten... Miałem T-Launchera, w sensie Crystal Launchera sobie pobrałem. I powiem ci, że jak mamy serwer non-premium, to można wchodzić innym na konta.
Dlatego mamy system haseł.
A no w sumie.
Nie no, serio?
No ale w sensie ja mogę w sumie wchodzić na twoje konto, bo ja znam twoje hasło.
Nie, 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 nie. Wyjazd, wyjazd, wyjazd.
Ale nie będę używał, bo jestem godnym adminem.
Nie no, poważnie? Aha.
Jaki?
I niestety pierwsza śmierć w życiu.
Jaki chłop. Kurde. Nie mogę trafić tego królika. Trafiłem.
Na razie mam jedno zabójstwo.
Bo ja też mam lipę trochę.
Ja mam straszną ogólnie.
I dlaczego achievement? A, bo już zgarnąłem wcześniej. Żebym był najbogatszy. To to?
Dobra, no zaraz będziemy kończyć odcinek ogólnie, bo już mi się czas kończy i zaraz muszę iść robić kolejną rzecz, bo ogólnie robię ten odcinek bardzo na speedzie. Także
Ja też chyba dednę. A nie, jednak nie dedłem. Ale mam loa.
ogólnie postaram się do jakiegoś ciekawego miejsca dotrzeć, ale nie wiem, czy mi się tutaj to uda w tym momencie. Tutaj jeszcze...
Nie, pająk mnie goni. O, chyba dednę. Mam nadzieję, że dodałeś do tego serwera TPA.
Może?
Prawda?
Nie wiem, to Szymona pytaj, bo on to wszystko robił tutaj.
Dobra. Dobra.
No super. Moja trzcina znikła.
To się tak świeci. To jest lava pool, a nawet jeszcze wioski nie mam.
Jak?
Nie, to nie jest lava pool, to jest lepsze niż lava pool. Nie co mam.
Coś dobrego pewnie.
Ale to jest zakopane.
Poważnie?
Dobra, mam kill off dobry. Mam kill off efficiency 5.
Umiejętność robienia na.
Poczekaj, efficiency 4. Super. Shaft.
Nie no to tak poważnie, życiowo?
Co to jest?
Jeszcze Enderman. Ja zaraz zginę tutaj, nie mam szans tutaj, żeby cokolwiek zrobić.
Nie posłuch.
Proszę cię, mordo. Dobra, ogólnie widzowie, już skończę ten odcinek. Postaram się do jakiegoś ciekawego miejsca dojść. Tam mamy pustynię, tutaj mamy lava pool. Więc możemy coś ciekawego. Ojej, oj.
Wszedłem.
Chyba żartujesz sobie ze mnie teraz.
I w ogóle, co mają oznaczać jakieś tory na powierzchni na pustyni? To jest
Nie. Poczekaj, mam sytuację bardzo trudną w tym momencie.
shaft.
I mam jeszcze trudniejszą.
Tak moim kilofem złotym. Efficiency 4 i go marnuję. Dobra, nie będę już tak. No bo
Jezus Maria.
to jest mały posłuch. Tam. Chyba kaplica.
To nie jest.
To dla mnie kaplica, bo mnie mały zombie goni. Nie, nie goni mnie już, dobra.
Dobra, ja się tutaj chowam.
O, goni mnie. Szkielet.
Spieprzaj.
Dobra, dedam. Keep inventory, czy nie?
Nie, nie, nie ma.
Co?
Nie.
Dodaj! Szybko. Mało HP.
Nie.
A ja mogę back wpisać.
Fucking. Ja zostawiam tutaj, chociaż.
Jezu, ale jestem mądry, ja mogę ukośnik back wpisać. To jest najlepsza komenda. Mam wszystkie itemy.
Jezus Maria.
Trudny start serwera, powiem szczerze. Bardzo.
A mnie tam dobre. Wy zdacie, to wiecie, że możecie ukośnik back wpisać, to się wniecie do miejsca, w którym zdadaliście. Nie, mały zombie mnie goni.
No wiem, no to jest fajne, ale no. Dobra, widzowie.
Ej, teraz się skapnę, że ja mogę sobie żelazo zrobić.
Nie.
Zawiodło. Razem.
Dobra, ja będę kończył zaraz, widzowie, tutaj to już. Tylko sobie odłożę w takie pewne miejsce itemki. Nie wiem, gdzie to było teraz. Tu. Dobra. Tak, tak. Tak i tak zrobimy. Dobra, nie wnikam. Dobra. Aha, ja nie dałem tutaj swoich itemów. Ale w sumie już nie ma na to czasu. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę i trzymajcie się i do zobaczenia. Dziękuję za oglądanie. Pawlik również dziękuję. Wbijajcie do niego na kanał. I to tyle. I wyczekujcie kolejnych filmów z Lisków Frediego. Cześć!